Partner jest niezwykły, ważny dla Poznania, dla regionu, a umowa jest, bym powiedział, taka dość standardowa. Obejmuje ona współpracę w zakresie wymiany doświadczeń między informatykami, dlatego że przypominam, jest to umowa z Wydziałem Matematyki i Informatyki. Również ona obejmuje praktyki dla studentów, zajęcia dydaktyczne, możliwość wymiany doświadczeń między naszymi instytucjami.
Myślę, że to będzie duża sprawa zarówno dla uczelni, jak i dla klubu, ponieważ pozwoli wprowadzić nowy poziom analizy danych, zarówno do rozgrywek, jak i zarządzania zespołem, a studentom na pewno da możliwość uczestniczenia w projektach wspólnych, które będziemy mogli realizować na płaszczyźnie naukowej i naukowo-badawczej. Także to będzie na pewno dla studentów ogromne doświadczenie móc pracować z realnymi danymi, z realnymi projektami.
Na pewno coraz więcej mamy do dyspozycji danych, które staramy się przetworzyć, które staramy się zrozumieć, poczynając od danych fizycznych, ale też jeżeli mówimy o scoutingu, o zawodnikach nowych, które chcemy sprowadzić, po to, żeby zrozumieć właśnie ten model sukcesu, po to, żeby zrozumieć, czego nam brakuje, czemu wygrywamy bądź czemu nie wygrywamy. I tutaj bardzo duże nadzieje mamy, że ta współpraca z UAM-em będzie na tyle efektywna, że korzystając z takiego partnera i z takich zasobów intelektualnych przede wszystkim dostaniemy to wsparcie, tą pomoc, która nam pomoże rozszyfrować tego, czego my nie widzimy, nie rozumiemy.